Dzień dobry. Zapraszamy na ostatnią w tym roku kawiarnię naukową przy Karmelickiej 26. Tym razem zmienia się termin. Spotkamy się we środę, a nie tak jak to było dotychczas w piątek. Zapraszamy na 6 czerwca na godzinę 17. Tym razem tematem będzie Koziołek Matołek. W 2012 roku przypada 80. rocznica urodzin Koziołka Matołka. W związku z tym spotkanie będzie o jubilacie. Poprowadzi je pan Witold Tchórzewski z Muzeum Koziołka Matołka. Serdecznie zapraszam.
Ale naprawdę to już jest super, że ta kawiarnia jest chyba jeszcze.
Ja nie wiem,
Przyszły młodsze dzieci.
Ostatnio, że Muzeum Politechniki miało się połączyć z Muzeum Województwa jako jedno muzeum.
Koziołek Matołek przyszedł na świat dokładnie 80 lat temu. Znaczy 80, prawie 80, bo w listopadzie 1932 roku. Wobec tego należałoby uczcić tą wspaniałą rocznicę 80. urodzin Koziołka Matołka. Wydaje się, że wszyscy Koziołka Matołka znamy, przez te 80 lat dał się wszystkim bardzo dobrze poznać, a może nie do końca. Spróbujmy zebrać się w kawiarni naukowej i porozmawiać troszkę na ten temat. Dowiemy się trochę o historii Koziołka, trochę o jego samych narodzinach. Dowiemy się również o Muzeum Koziołka Matołka, które w tej chwili się tworzy, acz ma swoją ponad 15-letnią historię. Zapraszam Państwa serdecznie. Kawa będzie całkiem przyzwoita, herbata bardzo smaczna i może sobie troszkę porozmawiamy o Koziołku.